W porannej motywacji, w której to dzisiaj odpowiem Ci na pytanie, jakich granic nie wolno Ci przekraczać. A to, słuchajcie, nie będzie w odniesieniu do innych osób. To będzie w odniesieniu do nas samych. To znaczy, dzisiaj będzie o tym, jak wyznaczać granice samemu sobie i ich przestrzegać. A to Ci dopiero co, bo w internetach te wszystkie psychologiczne poradniki, jak wyznaczać granice innym ludziom, co robić, żeby ludzie nie łamali Twoich granic. No właśnie, co robić, żebym ja sama nie łamała moich własnych granic. Jak wyznaczyć granice samemu sobie. O tym będzie dzisiaj, a to ciekawostka. I oczywiście, zanim jeszcze zacznę, to od razu mówię Wam, dla tych wszystkich osób, które przychodzą z zewnątrz, nie wiedzą, kim jestem i czym się zajmuję, to od razu mówię, że Poranna Motywacja jest tylko takim mini dodatkiem motywującym, inspirującym, dającym do myślenia dla tych osób, które uczą się u nas w klubie w All Inclusive. Jeżeli Ty, jako osoba z zewnątrz, też sobie chcesz przyjść i posłuchać, proszę bardzo, zapraszamy, po to to jest. Ale żeby była jasność, ja nie jestem żadnym psychologiem, psychoterapeutą ani psychiatrą i dzielę się tutaj moimi doświadczeniami, wiedzą zdobytą nieformalnie oraz jakimiś moimi inspiracjami, doświadczeniami, co nie znaczy, że jestem świętą krową, która ma rozwiązania na wszystko. Nie jestem żadnym coachem, robię mentoring, ale językowy, związany z nauką języka angielskiego przede wszystkim. To tyle by było. Uwielbiam moją społeczność, którą tutaj razem tworzymy. Niektórzy komentują bardzo systematycznie, nie na żywo i chciałabym z tego miejsca pozdrowić pewną Olę, która tutaj systematycznie mi zostawia komentarze. Ola, jakbyś chciała wpaść na żywo, to zapraszam. 8:30 każdego poranka, od poniedziałku do piątku. Ale mamy też, słuchajcie, taką ekipę, która zawsze jest na żywo z nami. I ja te osoby po prostu znam i z klubu, i z imienia, i z nazwiska, i z serca, i ze wszystkiego, <laughs> więc przywituję się z Wami, bo to właśnie wy tworzycie tą społeczność i jesteście powodem, dla którego ja tutaj rano codziennie się z Wami spotykam. Martynka, dzień dobry. Izabelka, cześć, cześć. Bogusia, jak Ty się masz, Bogusia? Ani widu, ani słychu. Weź się odezwij, żebym ja wiedziała, wiesz, jak Ciebie nowy rok traktuje. Może Ty mi się nagraj po angielsku, mi tam wyślij. Powiedz, co u Ciebie słychać po angielsku i już.
Jest i nauka załatwiona, i ten aspekt taki relacyjny. Michał Panczyk, ty też się czasem odezwij. Jak ty się trzymasz? Anetka Oleniacz, cześć, cześć, na ciebie też czekam. Ela Suchorska, zaproszenie dostała pani ode mnie, to proszę się odezwać. Londyn -4, Michał Pańczyk, Londyn pochmurny, nie, Reading pochmurny, -5, o kurczę. Iza, -4, Edinburgh. W Szkocji zimno, -8. Martyna, gdzie ty mieszkasz w tej Szkocji, że taka różnica pomiędzy Edynburgiem a tym, gdzie ty mieszkasz? Mogę cię kiedyś odwiedzić? Marzy mi się wycieczka do Szkocji, to powiem. Waldek, cześć. Gdynia plus 2 stopnie i śnieg z deszczem. Dzisiaj u nas sypał śnieg z deszczem. Wczoraj plus 9 było, a dzisiaj sypie śnieg. To są jakieś dziwy. Teraz zaprzestało, ale wiem, że śnieg ma być przez weekend. Ela Suchorska, dobrze. Żywiec 0. No tak właśnie w tych okolicach będzie. To czekam jeszcze na Grażynkę z Pruszkowa, czekamy na Andrzeja z Płocka, czekamy tutaj z Krakowa na wieści. Zapraszamy to jeszcze kogo tutaj jeszcze? FIFA Rafa, co się z tobą wyprawia. No, jest tutaj nas kilku. Jeden jest I Wonder, jeszcze tutaj się pojawia ostatnio, więc czekam na was, moje miśki wszystkie. Hawick, tak to się czyta Hawick? Scottish Borders, o to pięknie, to cudownie. To może zrobię jakiś taki tour po Wielkiej Brytanii. Czy to nie byłoby fajne? Zrobić taki tour po Wielkiej Brytanii, słuchajcie, i się spotkać w różnych miejscach. Wiecie, tak myślałam, tak jeszcze tylko zanim zaczniemy, to już tylko powiem Wam off topic. Ja już od dawna planuję, myślę o tym, żeby zrobić jakieś takie nasze, wiecie, spotkanie tutaj naszej społeczności. Organizacyjnie byłoby dla mnie to logistycznie bardzo trudne do wykonania, ale ja wymyśliłam ostatnio super pomysł, że jak będzie jakieś spotkanie polskiej społeczności w waszej okolicy, wiecie, jak czasami robią polskie dni na przykład, nie? Wiem, że w Gloucester robią takie rzeczy, wiem, że na południu robią takie rzeczy. Dajcie znać, ale wcześniej, nie tydzień wcześniej, tylko jak się dowiecie, że u was coś takiego będzie, że będzie polska impreza polskiej społeczności, która będzie na taką troszkę większą skalę, tak żeby byli w stanie przyjąć wszystkich, którzy by tam się chcieli z naszej społeczności pojawić, dajcie znać, bo wtedy możemy na przykład jakieś sobie stanowisko tam wynająć i wtedy to jest zupełnie inna organizacja, inna logistyka niż próba zorganizowania czegoś takiego samemu. I można byłoby się podpiąć pod to i wtedy moglibyśmy się wszyscy zjechać w jednym miejscu i były wszystkie napoje i jedzenie i to wszystko zorganizowane przez kogoś innego, a my byśmy mogli się po prostu skupić na byciu tam, na spotkaniu się. Taki mój plan. Myślę, dużo bardziej osiągalny niż gdzieś tam organizowanie tego samemu.
No dobra. W takim razie Sagard, Beata, gdzież to jest Sagard? Zagard? To jest Wielka Brytania? A to ci dopiero. Dobra. Słuchajcie, koniec tych pogaduch. Zaczynamy z tematem dzisiejszym, który znowu wziął się ze spotkań konwersacyjnych. Będzie dużo fajnych tematów teraz życiowych, ponieważ spotykam się z Wami na mentoringu językowym. Dużo mam tych spotkań w nadchodzących tygodniach. Mam okazję porozmawiać z Wami i posłuchać sobie troszeczkę, z czym Wy się tam, słuchajcie, zmierzacie. I bardzo taka inspiracja mocna, silna przyszła, z którą ja też się mocno utożsamiam, od jednej z kursantek, która ma postanowienie, że nie będzie czegoś robić, nie? To w odniesieniu do relacji, że to nie będę na podstawie tej kursantki, tylko na swoim własnym przykładzie, żeby też nie zdradzać tego, co zostało mi przekazane. Ja jestem z natury taką osobą, która bardzo zawsze wszystkim pomagała. We wszystkim pomogłam. I też ludzie przychodzili do mnie po tą pomoc i zawsze byłam takim go-to person, nie? Taką osobą, do której się chodziło. Jak coś tam ktoś potrzebował, zwłaszcza w Anglii załatwić. Ja pamiętam takie sytuacje, gdzie miałam na przykład dziecko w wózku, no toż ile ono mogło mieć lat, znaczy miesięcy, 8 może. I poszłam z koleżanką, która również miała dziecko w wózku, 7-miesięczne również, gdzieś w tych okolicach, do ginekologa. I ta koleżanka u tego ginekologa, nogi na, wiecie, za 10 druga, a ja obok z tym dzieckiem, ta lekarka po prostu, no naprawdę była oburzona. I ja tłumaczę. <laughs> Takie sytuacje, nie? Wszystkie akcje charytatywne. Jak powiem Wam, że ostatnio myślałam o tym, żeby, jakiś czas temu myślałam o tym, żeby złożyć podanie do takiej pracy, gdzie szukali kogoś do fundraisingu. Taka organizacja, z którą się mocno też utożsamiałam i utożsamiam, takie mają fajne cele. Oni poszukiwali kogoś, kto by pomógł im zbierać fundusze na cele organizacji i te swoje działalności. To jak spisywałam to wszystko, te wszystkie akcje charytatywne, w których braliśmy udział i które pomagałam zorganizować i które zorganizowaliśmy i też kwoty, bo to też na CV to musi być konkretnie, nie? Ile zebraliśmy, w jakim czasie, to mi szczęka opadła, jakie kwoty my potrafiliśmy zebrać, jakie, słuchajcie, ile towarów my potrafiliśmy skołować. To są, słuchajcie, w milionach złotych można liczyć.
Różne i pieniądze, i towary, które były potrzebne, produkty w danym momencie. I to jeżeli chodzi o tutaj konflikt, wiadomo, na Ukrainie, i jeżeli chodzi o jakieś dzieci, które zbierały na jakieś operacje, i o dorosłych, którzy zbierali na operacje. Pamiętam taką Emilkę z Wielkiej Brytanii też, dorosłą już osobę, która potrzebowała wsparcia. Słuchajcie, tego było tyle. Tłumaczenie olbrzymiego bloga w ogóle medycznego, takiej małej Laury, żeby pomóc zbierać fundusze, wiecie, w języku angielskim. Niesamowite rzeczy. No i fajnie, że udało się takie rzeczy przeprowadzić, fajnie, że udało się to zrobić, ale też zauważyłam, zwłaszcza już tak jakby na ostatnim etapie tutaj tego mojego pomagania, ratowania wszystkich naokoło, że to wszystko się odbywa kosztem moim oraz kosztem mojej rodziny oraz kosztem innych rzeczy, które są ważne. I ja nie mówię, że tak zawsze jest, ale mówię teraz o sobie i o moim przypadku, że w moim przypadku akurat ratowanie wszystkich naokoło i pomaganie wszystkim naokoło nie było zdrowe, dlatego że brało się to nie z potrzeby altruizmu, może nie tylko z potrzeby altruizmu, nie tylko z potrzeby altruizmu, też z potrzeby altruizmu pomagania innym, pewnie się nie pomoc oczywiście, ale również brało się w dużej to mierze z potrzeby ucieknięcia od swoich problemów, które były bardzo duże i bardzo ważne, były bardzo trudne i nie chciałam się z nimi zmierzyć. Pomaganie może być kompulsywne. To może brać się z doświadczeń jakichś trudnych w dzieciństwie. Nie mówię, że tak było u mnie, ale tak może być. Jeżeli ktoś pochodzi z rodziny, gdzie były różne nałogi i musiało dziecko przejąć rolę ratownika, to potem w wieku dorosłym może mieć tendencję do ratowania wszystkich naokoło. I nam się wydaje, że to jest takie dobre, jak my ratujemy wszystkich i wszystkim pomagamy, no bo ci są uratowani, a my zrobiliśmy coś dobrego i dobrze się czujemy sami ze sobą. Jednocześnie istnieje bardzo dużo niezdrowych mechanizmów, które mogą przy okazji zaistnieć. I to też to ratowanie może powodować, oprócz tego, że ja zaniedbuję siebie, moją rodzinę również, może to powodować również wchodzenie w jakieś różne akcje pod tytułem, że tutaj za chwilę zrobi się jakiś konflikt, ponieważ jeżeli ja ciebie ratuję, to ja się denerwuję, że ty sam nie robisz, dlaczego ty sobie sam nie pomożesz? I tutaj za chwilę, słuchajcie, wchodzą różne mechanizmy, to się nazywa trójkąt dramatyczny Karpmana, jakby ktoś chciał sobie poczytać. Dużo różnych takich rzeczy tutaj może się pojawiać. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że dla każdej osoby, która jest takim ratownikiem oraz dla wszystkich innych osób, które Wiedzą, że potrzebują zaprzestać jakichś działań, tak? Trzeba nauczyć się wyznaczania granic innym ludziom, to numer jeden, ale nie o tym dzisiaj, ale trzeba też popracować nad czymś, co jest szalenie trudne, a mianowicie wyznaczanie granic samemu sobie. Wyznaczanie granic innym polega na tym, że ja mówię, słuchaj, wiem, że masz tutaj taki problem i decyduję, że tym razem ci pomogę. Wyznaczam sobie granicę, że jesteś osobą dorosłą, znaczy wyznaczam tobie granicę, jesteś osobą dorosłą i na przykład nie pożyczę ci po raz enty pieniędzy, niestety, dopóki mi nie oddasz tych, które już pożyczyłaś, nie? Nie będę wysłuchiwała twoich żali i płaczów, że na przykład w pracy cię źle traktują, jeżeli ty nie zrobisz żadnego kroku w kierunku tego, żeby zacząć uczyć się języka angielskiego, żeby zmienić swoją sytuację, na przykład. Nie będę po raz setny tutaj kryć cię przed twoim szefem i mówić, że jesteś chory, kiedy jesteś na kacu. I tego typu rzeczy, słuchajcie. Więc ja wyznaczam granicę tobie. Mówię, słuchaj, dość, nie pozwalam ci dzwonić do mnie po nocy, nie będę odbierała od ciebie telefonu. Co więcej, nie będę, wyznaczam ci granice, nie pozwalam tobie mówić do mnie w ten sposób, w jaki do mnie mówisz, a który mi się nie podoba. No to jest wszystko wyznaczanie granic komuś. Ale teraz akcja pod tytułem wyznaczam granice sobie. Najtrudniejsza na świecie. Słuchajcie, to jest dla mnie, w moim doświadczeniu, to jest straszliwie trudne i myślę, że bardzo często właśnie tutaj jest potrzebna pomoc specjalisty, który ci będzie współtowarzyszył, który będzie ci pokazywał, że znowu naruszasz granice swoje własne. Jeżeli ja sobie obiecuję, że już nigdy nie wejdę w rolę ratownika, myślę, że bez pomocy specjalisty jest to bardzo trudne do wykonania, ponieważ specjalista pomaga zrozumieć, na czym polega to ratownictwo. Specjalista pomaga tobie, pomaga zauważyć, że znowu się pakujesz w ratowanie, bo człowiek jak jest już tak wytrenowany, że musi wszystkich naokoło ratować, bardzo ciężko jest potem nawet rozpoznać, kiedy to robię i b. Powiedzieć sobie nie. Tak samo z postanowieniami noworocznymi, jeżeli ja postanawiam schudnąć, to ja wyznaczam sobie granicę, mówię, nie będę żreć słodyczy. Wyznaczam sobie granicę, nie zjem batonika. Ale weź teraz tutaj się utrzymaj w tym postanowieniu.
Postanowienie noworoczne: nie będę palić. Słuchajcie, jestem osobą, która paliła przez bardzo wiele lat. Ja zaczęłam palić, kiedy miałam lat 16. Potem paliłam przez wiele lat, zaszłam w ciążę i na 10 lat nie przestałam palić, a potem znowu zaczęłam. Wyznaczanie sobie granicy i takiego wytrwanie w postanowieniu, że ja nie będę palić. Nie robienie czegoś, słuchajcie, to jest takie wewnętrzne rozszarpywanie się na kawałki, gdzie ręka chce sięgnąć po papierosa, ale głowa mówi nie, nie, nie pozwalam ci tego robić, nie rób tego. Nie pozwalam ci tego zrobić, Ola. Ola, wszystkim innym wyznaczyłam granicę, wyznacz teraz sobie. Nie pozwalam ci na to i nie zrobisz tego, bo ja tobie nie pozwalam. To takie trochę jak rozdwojenie jaźni, nie? To jest takie serce i mózg, nie? Emocje i logika. To, co ja chcę, a to, co ja wiem, co ja powinnam, nie? Ostatecznie, co ciekawe, odnośnie jeszcze papierosów i innych naszych nałogów, jedzenia, objadania się słodyczami, pomaganie, bo pomaganie też potrafi być nałogiem. Wszystkie nałogi, które mamy, słuchajcie, myślę, że znowu to się dzielę moim wewnętrznym jakimś przemyśleniem, że w dużej mierze ciężko nam jest zerwać ze złymi nałogami, z tego względu, że nałóg jest tylko objawem głębszego problemu. Ja tyle razy, słuchajcie, próbowałam rzucić palenie i udawało mi się na kilka miesięcy, a potem przychodził jakiś stresujący czas i znowu zaczynałam palić, znowu sięgałam po papierosa jako rozwiązanie moich stresów, co oczywiście nie jest żadnym rozwiązaniem. I pamiętam, słuchajcie, dzień, do końca życia nie zapomnę, kiedy wydarzyło się w moim życiu coś bardzo stresującego, bardzo ważna relacja dla mnie się zakończyła. I to w sposób bardzo taki dynamiczny, taki bardzo emocjonalnie obciążający, obwiniający, bo ty mi to, bo ty mi tamto, nie? Czyli tak jakby ktoś próbował na mnie przerzucić duże poczucie winy i jakieś niefajne w ogóle emocje. I ja pamiętam, że ja wtedy paliłam, poszłam do sklepu, żeby kupić sobie paczkę papierosów, kupiłam ją i wyobraźcie sobie, że ponieważ ta osoba odeszła z mojego życia, potem jeszcze próbowała bardzo, bardzo wiele razy próbowała wrócić, ale już powiedziałam nie, koniec, nie ma dla ciebie powrotu. Powiem Wam, że od tamtej pory ta paczka papierosów poleżała w mojej torebce, bo nie chciałam jej wyrzucić, bo myślałam, że to takie tylko chwilowe, ale po miesiącu tą paczkę wyrzuciłam, bo już się cała rozwaliła, ale ja jej nigdy nie otworzyłam. Dlatego, że u mnie, ku mojemu szokowi ciężkiemu, przestałam odczuwać potrzebę palenia. W momencie, kiedy z mojego życia odeszła ostatnia osoba, która mnie obciążała bardzo mocno sobą, która Próbowała mnie wciągnąć właśnie w jakieś takie, słuchajcie, akcje, które były dla mnie szkodliwe, którą ja miałam ratować. W momencie, kiedy zniknęła ta osoba, moja potrzeba palenia, moja potrzeba krzywdzenia siebie, moja potrzeba szkodzenia sobie po prostu no, zniknęła. Ja od tamtej pory, słuchajcie, nie wypaliłam ani jednego papierosa i ani raz nie miałam potrzeby zapalenia papierosa. Po raz pierwszy w życiu mi się zdarzyło, że rzuciłam palenie bez rzucania palenia. Ponieważ to jest tak jakby ten prawdziwy powód, korzeń został wyrwany. Prawdziwy powód, dla którego paliłam, zniknął, więc ja już nie mam potrzeby palenia. Więc to jest też coś do rozważenia, nie? Że kiedy bardzo ciężko jest pozbyć się jakiegoś nałogu, jeżeli nie pracujemy nad tym, co jest źródłem nałogu, co jest korzeniem tego wszystkiego. Trzeba to wyrwać z korzeniami i wtedy nie ma problemu. Znaczy, wtedy nie ma problemu. Wtedy po prostu jest to znacznie łatwiejsze. Wyznaczanie granic sobie jest niesamowicie trudne. Warto szukać wsparcia. Wśród bliskich, w zdrowych relacjach i u specjalistów, którzy zajmują się tym, dokładnie tym. Miejmy świadomość, kiedy budujemy te nasze postanowienia, niech to będzie nawet nauka języka angielskiego, to miejmy świadomość tego, że bardzo często powód, dla którego nam nie odnosimy sukcesu w tych naszych postanowieniach, jest dużo głębszy, niż nam się by mogło wydawać i że bardzo często wymaga a. stawiania sobie granic i b. no, takiego głębszego, holistycznego spojrzenia na siebie i zastanowienia się, dlaczego tak naprawdę mi tutaj coś nie wychodzi tak, jak ja bym chciała, nie? Co jest tak jakby źródłem tego problemu, że nie jestem w stanie wytrwać w systematycznej nauce języka angielskiego? Co jest powodem, dla którego ja chcę się nauczyć tego angielskiego, mam postanowienie, a potem mówię, że wchodzi mi lenistwo, wchodzi mi brak motywacji, no ale co, tak jakby, co leży pod tym lenistwem, co leży pod tym brakiem motywacji, co leży pod tym brakiem czasu, bo tam coś jest. Jeżeli jest wystarczająco silna motywacja, to i działanie będzie, ale czasami właśnie są jakieś takie powody gdzieś tam pod spodem leżące, które powodują, że nie idziemy do przodu. Warto się temu, słuchajcie, przyjrzeć.
Moje anioły. <laughs> Aha, ciekawe. Moje anioły. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że granice trzeba wyznaczać innym, ale przede wszystkim samemu sobie. Z tym Was zostawię do przemyślenia. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Jeszcze zobaczymy. No, dam Wam tutaj jeszcze chwileczkę na to, żebyście się mogli powyściskiwać. Okay. Do zobaczenia. Pa, pa.